Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Magdalena i Kira, i Pipu, i Luna, i Oskar, tam wszyscy śpią na kanapie. Na kanale Amazonia. Zaczynamy nową serię filmików o tytule Kupione za swoje. Co możecie się spodziewać na tej serii filmików? Będą to tylko i wyłącznie akcesoria do roślin, kupione oczywiście za moje. <laughs> No ale no, z tobą ja to nie będę chyba nagrywać, co? Ja to jestem po prostu prze. Kupiłam sobie biały koc, który chciałam położyć na kanapę, a mam czarnego kota. Wiecie, z czym to się wiąże? Możecie się tylko domyślać. Tą super moim zdaniem serię filmików otwiera paczka z Sinsaya. Paczka z Sinsaya przyszła, otwarta już, nie wiem przez kogo. Mm. Albo zapakowana przez Sinsaya mm, bardzo niefortunnie, bo widać, że jest odwrotnie otworzona, dosłownie tak była otworzona. Widać, że jest nazwa Sinsay e, od, od spodu, o. I tutaj widzę etykietę, więc na pewno tutaj była pakowana i komuś się w podróży otworzył dół. I tak była położona pod moimi drzwiami. Dosłownie tak otworzona. Nie wiem, czy są tam wszystkie rzeczy, czy coś znikło, ale zawartość z wierzchu jest w całości, więc na razie nie panikuję. Zawartość <clears throat> paczki z Sinsaya prezentuje się tak. Bardzo fajnie, wszystko w kartonie. Każdy kar- każda rzecz jest w osobnym kartonie i jeszcze dodatkowo zabezpieczona. Już Wam pokażę, wyjmę Wam jedno coś. Yy, zapakowane w takie, nawet nie wiem jak się to nazywa, no po prostu kratkowana <laughs> tektura. Nie wiem, nie wiem jak się to nazywa, ale fajnie to wygląda, bo karton, nie folia. Także plus i każda osobna widzę rzecz jest w osobnym kartonie. Tak samo jak i zamówienie z moich badyli, tak samo y, zamówienie z Sinsaya zrobiłam razem z siostrą. <laughs> Ona jest głównym powodem moich ostatnich zakupów. Naciągnęła mnie.
Otwórzmy sobie um, te paczuszki. Ja już wstępnie jedną doniczkę, o, bo tutaj będą głównie, do, głównie doniczki. Chyba tak, nie pamiętam. Eee, aha, i co do Sinsaya. Ja z Sinsayem mam... Miałam... Nie miałam nigdy styczności, bo jak wiecie albo nie wiecie, jak oglądacie moje filmiki, prawie całe swoje dorosłe życie, nie prawie, całe swoje życie dorosłe spędziłam poza granicą. Ponad siedemnaście lat we Francji i tam Sinsaya nie ma, więc ja nie wiedziałam kompletnie, co to za sklep. Będąc na wakacjach w Polsce, zawsze słyszałam, że tam dziewczyny yy, kupują fajne, tanie ciuchy, ale nie wiedziałam, że mają też akcesoria. W moim małym miasteczku Sinsay pokazał się rok temu i <laughs> naprawdę poszłam do niego, nie wiem, pierwszy raz może jakieś trzy miesiące temu? Tak, na, yy, dokładnie trzy miesiące temu, tuż po Sylwestrze. No i zauważyłam potencjał. Miałam, w moim małym miasteczku jest tylko Pepco, więc Sinsay yy, jest takim chyba odpowiednikiem Pepco troszkę. Dajcie znać, naprawdę nie, nie wiem, nie znam się, nie, nie wypowiadam się. Tym razem nie, nie kupowałam rzeczy stricte w sklepie, tylko i wyłącznie przez internet, bo z tego co zauważyłam, mam bardzo mały asortyment sinsayowski, więc zamówiłam przez internet. Głównym powodorem były te doniczki. O, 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 po prostu od razu dam wam cenę. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Przepiękne, zielone doniczki, <clears throat> glazurowane od środka, a z wierzchu mają takie matowe, białe listki. No coś cudownego. Jak ja zobaczyłam te doniczki, to po prostu... <laughs> No patrzcie, no po prostu wiosna, wiosna. Wyciągnęłam ją tylko z tego względu, że chciałam przymierzyć ją do moich ulubionych ostatnio doniczek perforowanych, oddychających, ale niskich, które są dostępne tylko i wyłącznie u Mateusza. Z tego co widziałam, nigdzie więcej nie widziałam tych doniczek. U Mateusza na Roślinnej Dżungli uwielbiam te doniczki. I chciałam zobaczyć, czy będą pasować, bo jeżeli nie, to odsyłam i nie będzie filmiku. Więc widzicie ten filmik i domyślacie się, że po prostu pasują, ale pasują tak idealnie. Nie wydostaje się ta doniczka w żaden sposób z osłonki. I muszę się przybliżyć, muszę Wam to pokazać.
Popatrzcie, idealnie pasuje, a nie wpada na dno doniczki i zostaje jeszcze, nie wiem czy to widać, zostaje jeszcze no tak dwa trzy centymetry do, a zobaczmy tak w ten sposób. Zostaje tyle jeszcze do końca doniczki, także no nie na białym tle, o tutaj. Pada dosłownie dotąd, pada dosłownie dotąd i patrzcie, ile dam doniczki jest, osłonki. <coughs> Nie doniczki, osłonki zostaje, czyli jeszcze tyle osłonki nam zostaje i tutaj przychodzi nam z pomocą mój ulubiony, nie mam teraz przy sobie, ale pokazywałam już wam, ale pokazywałam już wam moją ulubioną teraz metodę uprawy, tym bardziej na wiosnę i lato, gdzie yy, nie będzie mnie tutaj, bo będę w ogrodzie. <clears throat> Mam na głowie trzy ogrody. Jeden ogromny projekt yy, ogrodu egzotycznego i właśnie czekam na ogromną dostawę roślin. To będzie chyba największy unboxing roślin, jaki w ogóle jest na tym kanale, ale to niebawem. Dzisiaj o Sinsaju, a tak naprawdę o akcesoriach do roślin z serii kupione za swoje. <laughs> Jak to fajnie brzmi. <coughs> Chodzi mi o to. A, i tak by the way, widziałam te doniczki w Dealzie. Nie te złote, są identyczne, takie jak widać tutaj, karbowane, tylko że zielone i kremowe. Złotych nie ma. Także jeżeli macie te doniczki, albo chcecie mieć takie doniczki, zrobić sobie tak jak ja, właśnie to podciąganie, to jest świeżo podlana roślinka. Ta nasza <laughs> nieszczęsna paprotka z ostatniego filmiku. Znaczy nieszczęsna, już szczęsna, bo, bo właśnie odrasta. O, już widzę dwa nowe, o trzy. Trzy nowe ślimaczki, to dość duże. W ciągu pięciu dni, pięciu dni taki przyrost rośliny. A ja mówiłam wam w zeszłym filmiku, że trzymam tą roślinę już od roku. I dopiero teraz mi zaczęła rosnąć, jak ją przesadziłam. I właśnie paprotki uwielbiają wilgotne podłoże i do tego służy nam ten, widzicie w ogóle? O tutaj na ciemnym tle. Sznureczek polipropylenowy. <clears throat> I ta sama sytuacja będzie tutaj. A co ja mówiłam? Aha, jeżeli chodzi o wiosnę i lato, bo teraz będziemy naprawdę bardzo mało tutaj. Będę tylko i wyłącznie przyjeżdżała po to, żeby podlać te roślinki. Więc im dłużej będą, będą miały wilgotno, tym mniej będę miała strat. Im więcej pożywki będą miały w rezerwuarze, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że je przesuszę. <clears throat> Nadal jestem chora. <laughs> I to będzie w trzech następnych filmikach. Także ja się mega, ale to mega cieszę, że, że te doniczki pasują idealnie do tych osłonek, bo to było właśnie głównym moim celem. <clears throat> <clears throat> I, i ten wygląd, po prostu cudo. I nie pamiętam, ile jest tych doniczek, bo tak jak mówię, było to na spółkę. Są super zapakowane właśnie każda w karton, więc nic kompletnie im się nie stało. I tak jak widzieliście, yy, widzieliście, ta, ta przesyłka była yy, rozerwana, także mogło coś tam wypaść kurierowi, bo nie mówię, że nie. Zobaczymy, czy wszystkie doniczki są całe. <coughs> A jeszcze w środku też są, o, popatrzcie. Odpakowałam, a nie, nie, nie powiedziałam. Jeszcze z, nie dość, że z zewnątrz są zabezpieczone, to jeszcze zabezpieczone są w środku. Jeżeli chodzi o przesyłkę sinsajowską zabezpieczającą, szósteczka. <coughs> Następna cała. Kompletnie nic się nie stało. I jak ona się nazywa? Może od razu, żebyście mogli szybko je znaleźć. Na... Aha, co do właśnie tego jeszcze Sinsaya. Bardzo podoba mi się to, że można te rzeczy kupić przez internet, tak jak tutaj zrobiłam. Bo rzeczy z Pepco no nie można. Trzeba jeździć po tych Pepkach po całym mieście. Znaczy po całym mieście, ja mam je tylko jedno. Po wszystkich miejscowościach obok i szukać tego, co się chce, co się tam po prostu wymyśliło, zobaczyło i się po prostu tego to chce. A tutaj mamy super, że jest wysyłka przez internet. Bo praktycznie ja dziewięćdziesiąt procent swoich zakupów robię przez internet. Bo nienawidzę, ale to po prostu nienawidzę chodzić po sklepach. Mnie tłum tak strasznie męczy. Macie kod kreskowy, przepraszam. Macie kod kreskowy i nazwę, także szybciej to znajdziecie. Zobaczymy, czy jest cała, ale to na pewno będzie całe. Po prostu karton kompletnie nie jest w żaden sposób <coughs> yy, w żaden sposób, o co, yy, dobra, jest jeden minus. Yy, w żaden sposób nie jest zgnieciony. Jeden minus to jest to, że nie ma tych stópek takich od dołu, tylko jest ten taki rant właśnie yy, betonowy, betonowy rant taki szorstki, więc będę musiała przykleić stópki, żeby nie porysować yy, blatu żadnego, ani szkła na regale. Gdzie jest ta doniczka? Bo te doniczki z Pepco mają tutaj, widzicie? Mhm. Tutaj y, są te y, trzy białe zabezpieczenia. Jest to chyba filtr, tak się to nazywa. Filtr. Jeżeli nie, to oczywiście <coughs> poprawcie mnie. <coughs> Chyba nie nagram tego trzeciego filmiku. <coughs> Od razu biorę Was na litość, zostawcie łapkę w górę <clears throat> za moje poświęcenie. Tu też od tych kartonów się troszkę pyli, więc może dlatego tak mam jeszcze bardziej podrażnione. Nic kompletnie się nie stało. I ta doniczka też jest gruba, nie wspomniałam. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydaje mi się, że było ich sześć. <clears throat> Sześć doniczek. Ale sprawdźmy szybko. O, tutaj mamy troszkę zgnieciony. Stało się tutaj coś. Tak wygląda, jakby po prostu wyskoczyła z <clears throat> przesyłki. Ale nie. Już sprawdzam. No nie, nie. Nie ma żadnego uszkodzenia, nie ma żadnej rysy. Jest ok. Także to zabezpieczenie w środku też się przydało. <clears throat> Ostatnia, szósta. Tu jest idealny karton, więc też spodziewam się idealnej doniczki. Tak jest. Jeszcze sobie porównam, czy one się w ogóle różnią czymś. <clears throat> Wybarwieniem, czy na przykład y, tonacją koloru. Nie, one się nie, nie różnią się. Są identyczne. Bo czasami jest tak, że z tej samej serii <clears throat> jedna partia jest jaśniejsza, druga jaśniejsza, druga ciemniejsza. Zamówiłam też y, trzy doniczki szklane. Tych też jestem ciekawa. A ja podałam rozmiar tych doniczek? Chyba nie. Rozmiar tych doniczek to dwanaście na jedenaście i pół centymetra. <clears throat> Te chyba będą troszkę większe. Też wszystkie są w kartonach osobno. Tych nie otwierałam, tutaj będzie pierwsze wrażenie razem z Wami. Też w środku zabezpieczone. Okej, fajna. Jest to trzynastka. Ale trzynastek właśnie, trzynastki mi się skończyły, więc muszę domówić u Mateusza, bo Mateusz też ma trzynastki właśnie te niskie, perforowane. Jedenastki, trzynastki i piętnastki. <clears throat> Trzy, trzy rodzaje y, tych właśnie doniczek i muszę właśnie domówić do, do tych <clears throat> bardzo fajne, szklane. Tutaj znowu będziemy widzieć, ile jest tej pożywki i te yy, osłonki, nie doniczki. Ja wiem, że cały czas to mylę. Może kiedyś mi się uda poprawnie sformułować, <clears throat> nie zrobić żadnych błędów. Te chciałam właśnie stricte tutaj na, <clears throat> na regał, który ma szklany blat, szklane półeczki. To będzie się moim zdaniem bardzo fajnie komponować. A te, te doniczki, moi kochani, <clears throat> Położymy na czymś bardzo pożądanym ostatnio. Sprzedała mi tą informację um, moja siostra właśnie, która obserwuje Instagramy, TikToki i takie tam różne inne. Ja na to już nie mam czasu, bo nie robiła nic innego, tylko siedziała na tych internetach. No i oczywiście yy, porównanie, to jest jedenastka, to jest trzynastka. Bardzo fajny odcień zielonego. <coughs> I takich jest trzy. Nie będziemy otwierać wszystkich trzech, albo dobra, otwórzmy sobie wszystkie trzy. Ja wyrzucę ten karton i przeniosę ostatnią rzecz. Czekajcie. Następna szkło i nic się nie stało. A powiedziałam, ile kosztuje? Nie powiedziałam, ile kosztuje. No widzicie, dlatego musicie oglądać całość filmiku. Nie, musi, nie możecie pominąć <laughs> ani jednej sekundy. Yy, kosztuje ona piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Taniocha. Ostatnia zakupiona rzecz to taki duży karton. I też był, przyszedł otwarty. Dosłownie, nie wiem, ten kurier się u-, uparł na te moje przesyłki. Jest to super regał, wiralowy super regał. Nawet nie miałam pojęcia, że on jest tak sławny na internecie. Dopiero zdałam, zdałam sobie sprawę właśnie z relacji mojej siostry i z tego, co kupiła Karola z kanału Charlotte, bo właśnie kupiła ten regał. Ale kupiła go w Actionie, nie w Sinsaju. A w Sinsaju jest o dwadzieścia złotych taniej. Nie chcę wam dokładnie mówić. A jeszcze co do, co do zamówienia właśnie tego Sinsaya. Ja nie miałam jeszcze aplikacji Sinsaya i przy założeniu aplikacji Sinsaya na pierwszy, na pierwsze swoje zakupy mamy minus dwadzieścia pięć procent. Także no i żal było nie skorzystać. Ja, ja za tą całość, za ten regał i za te wszystkie doniczki zapłaciłam troszkę ponad sto złotych. To jest po prostu śmieszne. Ja za swoje regały, które są e, takie stopniowane, które są w holu roślinnym, płaciłam ponad trzysta złotych. Zobaczymy, czy on jest aż tak świetny, jak wszyscy mówią. W Actionie podobno już go nie ma. W moim Actionie już go nie ma. Jest to bambusowy regał. I z tego, co widziałam na kanale u Karoli, bardzo szybko się go składa. Zobaczymy, czy nie jest poniszczony. I każda część jest podpisana. Tutaj mamy część A, blat A i dolna też część A. I jest w prześlicznym kolorze, takich właśnie, takim ide-, w takim praktycznie idealnym kolorze i teksturze, jak e, płytki, które są em, W roślinnym pokoju, ale to zobaczy, zobaczycie na zbliżeniach, bo dosłownie nie mam gdzie się tutaj ruszyć. Ja go szybko poskładam, bo dosłownie nie trzeba żadnych narzędzi przy składaniu tego ym, <clears throat> regału. <laughs> No i znowu dziękuję Karolinie, że składała go ym, na swoim filmiku, bo dzięki temu wiem, że nic mi nie trzeba. On po prostu, o, to, tutaj są wszystkie części wkrę-, wkręcane ręcznie. <clears throat> Dobra, może wam pokażę, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ominęłam trzeci blat. To tutaj jeszcze jest, kurde, się znowu strasznie pyli. <coughs> Te moje gardło. I są tutaj łączenia. Yy, podpisane jako C, więc tam gdzieś jeszcze musi być. No te... Karola ma taki ciemniejszy ten regał. Ja wzięłam bambusowy i powiem wam, że to jest takie yy, surowe strasznie to drewno. Trzeba byłoby wylakierować czymś, żeby nie zachodziło brudem i plamami. W moim przypadku. Są tu następne y, części mniejsze. Czyżby nie było instrukcji? A jest instrukcja, wypadła, okej. <coughs> Mam nadzieję, że nie, nie przygniotę nikogo. Mamy instrukcję. Każda półeczka, a będziemy mieć ich trzy. <coughs> Tak to będzie wyglądać. Na każdej półeczce możemy maksymalnie położyć osiem kilo. No ja nie sądzę, żebym w ogóle więcej niż cztery kładła, ale... I tak jak Wam powiedziałam wcześniej, wszystko jest <clears throat> do montażu samymi rękami, bo tak jak widać śruby są już wkręcone w nóżki, tak jak widać. Ja sobie to skręcę szybko yy, poza kamerą i widzimy się za moment. Powiem Wam, że składanie tego regału było bajecznie proste. Dosłownie pięć minut i zrobione i szczerze, dosłownie przeszło moje oczekiwania. Ja miałam po prostu w głowie mały regalik, a tu jest naprawdę bardzo dużo miejsca i on jest naprawdę wysoki. Wezmę Was teraz w rąsie i zobaczycie, o co mi chodzi. Popatrzcie na to. Nie mam e, szerokątnego mm, obiektywu, więc nie zobaczycie tego w całości, no ale jest on naprawdę duży.
I chciałam właśnie, żeby stał tutaj, bo wiecznie mam tutaj zawalony, zawalone pierdołami na podłodze, a teraz sobie super poukładam. I co mówiłam o tym, <laughs> że tylko szkoda, że to nie jest w ten sposób, że mam taką samą teksturę na podłodze płyt, płytek, które są oczywiście brudne, bo, bo są nagrywki i jest po prostu brudno. I te blaty mają taką samą właśnie strukturę zdobienia i ten sam kolor jest w moich regałach tych stopniowych w holu roślinnym. No i ten regał ma <laughs> za zadanie z tyłu się właśnie przypomina umieścić te doniczki. Ja myślałam, że one się nie zmieszczą, a one tutaj swobodnie, popatrzcie, tu jeszcze swobodnie, swobodnie będzie mo- będę mogła przekleić ledy, pasek LEDowy i one będą tutaj fajnie podświetlone, tutaj te roślinki. Myślałam, że właśnie <clears throat> będą zbyt niskie na te doniczki, te, te półeczki i roślinka będzie miała bardzo mało miejsca, ale to po prostu jest idealnie, jest idealnie. I ślicznie komponuje się, moim zdaniem, ślicznie komponuje się ten, y, ten jasny odcień. A dlaczego tam było napisane, że to jest bambusowe? Teraz właśnie się zastanowiłam, nie wiem. Co to jest bambusa? Okej, mało ważne. Ślicznie się komponuje ten jasny kolor z tym właśnie pięknym, zielonym, pastelowym na tej doniczce. Patrzcie, jak, jak to będzie pięknie wyglądać. Na przykład tak, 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 tak. I mogę nawet jedną położyć, tą większą. I już jest super. Tylko teraz pasuje zrobić zakupy roślinne. <laughs> Dajcie znać, co sądzicie o tym regale, bo moim zdaniem bomba po prostu jest bardzo duży, naprawdę jest bardzo duży. I będzie mi to właśnie służyć jako yy, podstawka na kawę, na książkę, na cokolwiek. Tutaj nie będę chyba ustawiać roślin, chyba. <laughs> I zobaczymy w aktualizacjach, do czego ja to zużyłam. Dajcie znać, czy podoba Wam się ta nowa seria Kupione za swoje, czyli wyłącznie same akcesoria do roślin lub cokolwiek pomagające nam w uprawie. No zobaczymy, co się jeszcze zmieni, z-, zamieści w tej serii. Po prostu wszystko dla roślin ozdobne. No i ja na razie jestem na tak. Jak już mówiłam, nie jestem ani tiktokowa, ani instagramowa i mało takich ym, smaczków, akcesoriów roślinnych ym, trafia do mojej wiedzy. Jeżeli macie do polecenia coś z akcesoriów roślinnych lub ozdobno-roślinnych, dajcie znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawa, wszystko prześledzę. Jeżeli coś naprawdę super mi się spodoba, to oczywiście będę musiała to kupić za swoje. I nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam <laughs> i sobie do następnego.
Popatrzcie jeszcze na to. Te złote doniczki z Pepco, też jedenastki. Yy, super, ale to super się komponują z tymi sinsajowskimi i do tego regału. I to, że to jest karbowane, to jest karbowane, prążkowane, karbowane, no wiecie, o co chodzi. Ta taka falista forma. To to jest złote, złoto-beżowe, to jest beżowe. <laughs> Jezu! Jak ja się jaram zawsze, jak coś spasuje idealnie do czegoś. No idealna ta półeczka. No czyż nie tak? Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa waszej opinii. Piszcie.